Who knows what you think about me?
Kolega wyciągnął mnie na ryby.
And I know I shouldn't care. I really tried my best, but I can't make you happy. And I can't stop time for you. I don't know why we couldn't work this out, because you know I tried the best I could. I don't know how or what I could have done better. Baby, I really tried the best I could. I can't stop time for you. I can't stop time for you. I don't wanna be with somebody who's never gonna be around for me, around for me. I'm running out of energy, I realize you'll never be the one for me. I can't stop time for you. Won't you get on my way, get on my way. I don't need this right now. I don't need this right now. Won't you get on my way, get on my way. I don't need this right now, right now, right now.
Siemano, tu Darek z Fisketur Szwecja. Nieoczekiwanie kolega zabrał mnie na ryby nieopodal, na nasze największe jezioro. Będziemy łowić oto w tej zatoczce z tyłu, w poszukiwaniu okoni i może jakichś szczupaków. Może uda się coś innego trafić. Zobaczymy. I tak oto jesteśmy na Belly boacie. Napęd nożny. Spróbuję połowić jakieś okonie w naszej zatoczce. Ciach. Przed nami mamy fajny spadek. Zobaczymy, czy tutaj okonie są. E, zawsze udawało mi się tutaj złowić okonie. Zobaczymy, co tym razem będzie. Wiatr mamy dopychający akurat, to jest troszeczkę gorzej. Ale nie powinno być większego problemu, ponieważ ten wiatr jest dosyć słaby. Zobaczymy, czy coś uderzy. Zawsze tutaj były okonie. Zobaczymy, co tym razem będzie.
Tak samo mamy bardzo dużo gości z Niemiec. Chyba przez tą pandemię tak się wszyscy rozbijają. Mamy z jednej strony rozbitych, z drugiej strony rozbitych. Także wszędzie, gdzie jest jakieś miejsce biwakowe, ludzie są rozłożeni. Podpłyniemy troszeczkę bliżej chyba. Jesteśmy jeszcze na głębokości dużej, a będzie spadek od tamtych skał. Do tamtych skał zaczyna się spad. Podpłyniemy trochę bliżej. No i niestety były problemy techniczne z GoPro, nie udało się holu w ogóle e, nagrać, no ale tu taka będzie z siedemdziesiątka szczupaczek. Nieduży, a już można powiedzieć, że w sam raz. Na siedmiu, na pięciocentymetrowego Fish Huntera cytrynowego uderzył na spadzie tutaj. Tu jest około sześciu metrów spad. Uderzenie dosyć mocne. No i myślałem z początku, że to będzie duży okoń, bo strasznie zaczął wariować z samego początku, ale okazał się szczupak. Pokaleczony, pewnie coś go jak był mniejszy uderzyło. No i taką mamy bestikę. Także zabawa się rozpoczęła. Mamy pierwszą rybkę. Bardzo śliczna ryba. Teraz kolega coś ma na tym samym spadku. Pierwszy czy drugi rzut?
Pierwszy był nieudany, bo pomagałem tobie.
Aha, no to drugi rzut. Drugi rzut i okoń. Ładny okoń się melduje. Jaki Fish Hunter? Niebieski.
Niebieski z czerwoną głową.
No. I piękny okoń się melduje. No i taki okonie, okonek. dwadzieścia, dwadzieścia pięć, coś takiego.
Zaraz ci powiem w calach.
Bardzo ładny. A, mamy, mamy miarkę tutaj na tych belly boatach, tylko niestety jest w calach. Ile cali?
jedenaście cali.
Je-, jedenaście cali okoń.
jedenaście cali.
To około będzie dwudziestu do dwudziestu pięciu centymetrów, coś takiego, bardzo ładny. Wypuszczamy naszą bestyjkę malutką. Odpływaj. Odpływa szczupaczek. O, płynie już. Ciach, poszedł. No, po szczupaku i okonku czas przyszedł na następne ryby, zobaczymy. O, siedzi okonek. O, puścił. Już był okonek. Tu siedzą zawsze, zawsze na tym spadku tutaj były te ryby. No to zależy jeszcze od dnia, bo jak dzień był kiepski, to tutaj zero brania, a w ogóle nawet zero aktywności ryby. A no, dzisiaj chyba dobry dzień jest, bo przy, ledwo co tu przypłynęliśmy, szczupak koło siedemdziesięciu, okoń koło dwudziestu do dwudziestu pięciu. Także powinno się coś dziać dalej. I przy dnie siedzą. I to niebieskie, naturalne i takie seledyny żółte.
Na inne przynęty to tu bardzo słabo było. Takim bardziej popularnym e, kolorem jest właśnie motor oil, a na motor oil tutaj nic nie złowiłem. Nigdy. A, przepraszam, jednego szczupaka złowiłem. To chyba z przypadku uderzył. No, jak drobnizna jest tam po lewej, to spróbuj, okonie może siedzą pod nimi. Tam e, chyba dwa lata temu, pod tamtą skałą naprzeciwko nas właśnie, to co rzut, to łowiłem okonia, tylko wszystkie były w przedziale od dziesięciu do piętnastu. Ale co rzut. Zobaczymy, tam pod krzaki też podrzucamy. Może po, przy krzakach siedzą jeszcze okonki. O, był okonek malutki. Pod nami siedzą. Ale to truchełka malutkie. Za ogonek znowu złapały. Zobaczymy tam na płytszej wodzie, zobaczymy, czy coś będzie. I mamy malutkiego okonka. Du, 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 du. No, na głębszej wodzie siedzą niestety. Na płytszej wodzie nic. A tu drr, drr, Uzi. Drr. Malutki okonek. O, malutki. O, odpiął się akurat. <laughs> Ale wiemy, że są tutaj, także jakaś zabawa będzie. Znowu siedzi okonek. <laughs> Trr, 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 trr.
A ja się spóźniłem, bo był.
Znowu okonek. <laughs> Takie łowimy niestety sportowe okonki tylko tutaj. Przed nami są jakieś dziesięć metrów przed nami. Praktycznie co rzut to branie. Spróbujemy coś większego złowić.
Who knows what you think about me? And I know I shouldn't care. I really tried my best, but I can't make you happy.
A jest, siedzi. O, ładny.
And I can't stop time for you.
I don't know why we couldn't work this out, because you know I tried the best I could. I don't know how or what I could have done better. Baby, I really tried the best I could. I can't stop time for you. I can't stop time for you. I can't stop time for you. I've played my part for nothing, and I did it all for you, for you. Yeah, we've been through this, I'm not the one you need right now. And I can't stop time for you. I don't know why we couldn't work this out, because you know I tried the best I could,
No i takie oto okonki łowimy praktycznie non-stop. Nie wiem, który to już jest, piąty, szósty mój. Damian też tam miał parę.
the best I could.
A także się coś dzieje. Idealny relaks wieczorem w niedzielę, można powiedzieć.
I can't stop time for you.
<laughs>
I can't stop time for you. I don't wanna be with somebody who's never gonna be around for me, around for me. I'm running out of energy, I realize you'll never be the one for me. I can't stop time for you. Won't you get out my way, get out my way, I don't need this right now.
A mamy chyba szczupaka. E, szczupak. E, szczupaczek jeden. Sportowy.
Sportowy.
Sportowy. A K pięćdziesiąt. Może sześćdziesiąt. Lekko zapięty. O, leciutko. No, żeby mi tylko belly boata nie przegryzł.
Będziesz musiał szybko płynąć.
<laughs> Sportowy.
Co? A takiego fish huntera. Takiego, nie wiem, dla mnie to jest guma balonowa. <laughs> A jaki szczupaczek. Taka pięćdziesiątka sportowa. Papa, szczupaczku. Uju. Poszedł. Cóż mogę powiedzieć, łowimy dalej. Jedna sprawa dotycząca belly boata. Bardzo nie nadaje się, jeśli bardzo wieje, ponieważ bo jest przemieszczanie bardzo utrudnione. Natomiast jeśli jest flauta, to jest naprawdę świetny środek transportu na wodzie, a i przy okazji do łowienia oczywiście.
I can't stop time for you.